Świat według Ludwiczka. Świąteczna niespodzianka.
Kiedy pakuję prezenty, przypomina mi się ojciec. Jeszcze teraz mam w uszach jego głos.
Gwiazdka? Dawniej byliśmy za biedni, żeby kupować sobie prezenty. Dawaliśmy sobie ból głowy.
Tato, czacha mi trzeszczy od roku.
Właśnie słyszę.
Ale mam też trochę miłych wspomnień z Bożego Narodzenia. Kiedy w powietrzu czuło się nadchodzącą zimę, wszystkich ogarniała gorączka świątecznych zakupów. Wszystkich. Oprócz mojej rodziny.
Ale fajnie!
Tommy, to nie dla nas.
Daj popatrzeć!
Siedź cicho.
Nigdy nie mieliśmy takich świąt, jak rodziny pokazywane w telewizji.
Tato, kiedy zawiesimy lampki?
Podczas wojny, synu, nie wieszało się lampek.
Kiedy?
Mama tłumaczyła z ojcowego na nasze.
Tata mówi, że zawiesimy w następny weekend.
Co? W tym roku nie wieszamy lampek. Oszczędzamy energię.
Twoją, tato?
Człowiek nie ma chwili spokoju. Ech, ja wolę już słuchać wiadomości niż ciebie, ludzi.
Potem karpia nacieramy ziołami i trzymamy w zalewie pół godziny.
Co to, nadają program dla wędkarzy? Teraz? Wcześnie zaczynają sezon w tym roku.
Mówią o świątecznym karpiu.
Przecież słyszę.
W Cedrowej Górce zima zjawiała się wcześnie i na święta zawsze było pełno śniegu.
I obfite opady sparaliżowały komunikację miejską. Zamknięto aż do odwołania szkoły na przedmieściach, gdzie nie kursują autobusy, a także wszystkie przedszkola. Dokładnie jeszcze nie wiadomo, kiedy zajęcia szkolne zostaną przywrócone.
Hej, super, słyszysz, bracie? Buda zamknięta, mam labę! Hurra, hurra!
Buda zamknięta! Buda zamknięta! <laughs>
Dlaczego tak się prujesz, Tommy? Nie chodzisz do szkoły. Mamo, włóż mu coś grubego. Będę go naparzał śnieżkami. Owiń go.
Obaj bądźcie ostrożni.
Mamo!
Jest pełno śniegu i w razie czego karetka pogotowia nie mogłaby dojechać.
Najlepiej, niech on zostanie w domu.
Ludwiczku, zanieś to tacie.
Chwilunia, nie idę w tamtą stronę.
Tatuś też tam poszedł.
A gdzie jest?
Jak nie pada, to nie pada. A jak napada, to od razu na 3 metry i wszystko na mojej głowie.
Tato,
A, co ty wyprawiasz? Chcesz mnie upiec, a?
mama daje ci na rozgrzewkę. Dzień dobry, może pani pomóc?
O, dzień dobry, chłopcy. Gdzieś tu pod śniegiem jest moja gazeta.
Spoko, zaraz ją znajdę.
Tam już szukałam.
Uważaj, Tommy, pod śniegiem gnieżdżą się śnieżne gryzopotwory. Odgryzą ci nogi i wciągną w białą dziurę. Gazetka.
O, dziękuję, Ludwiczku. Jesteś kochany.
Ja lepię kulki, a wy się nimi bijecie.
Jesteś sprytny!
Potrzebny był ochotnik, który poszedłby na pierwszy ogień.
Dlaczego zawsze ja?
Ej, to mój mały braciszek. Atak!
Wszyscy uwielbiamy bitwę na śnieżki, pod warunkiem, że to my jesteśmy górą. Ale kiedy dostanie się taką pigułą w ucho...
O!
Wstrzymać ogień!
Nie wolno walić w uszy.
Ludwiczek płacze!
O! Ja wcale nie płaczę.
Ludi, co ci jest?
Nic, dajcie mi spokój.
Ludwiczku, zaczekaj!
Oberwałem w ucho, ale uginały się pode mną nogi.
Kulejesz? Dostałeś w ucho śnieżną pigułą, czy co?
Ból był taki potworny, że chciało mi się krzyczeć, wrzeszczeć, wyć.
Raju, jak to boli! Nikt nie słyszy? Ale boli!
To tak straszliwie wrzeszczy!
Andy, mamy lampki, ale trzeba kupić choinkę.
Pewnie, że tak. Tylko o tym marzę. Ach, moje zakichane szczęście!
Sprzedaż świątecznych choinek.
Kupmy choinkę, tato.
Kiedy ja byłem mały, nie było samochodów, nie było parkingów, choinki rosły w lesie i było bardzo dobrze.
Mama pomyślała, że jeśli tata da się namówić na kupno choinki, potem sam zechce zawiesić lampki.
Aj, jasny gwint!
Pomysł był całkiem do rzeczy.
Dziki tłum ludzi, a niech to. Nie mają co robić do ciężkiej anielki. Nie oglądają telewizji, nie muszą odwiedzać starych rodziców.
Rozdzielmy się.
Ja idę z mamą.
Ej, zaczekaj, kolego. Wstrzymaj swego konia, stary. Pokażę ci, jak się gada z tymi cwaniakami, którzy kupują drzewko za 20 centów, a potem chcą cię je opchnąć za 20 dolców.
Ta jest ładna, weźmy ją.
Da, doskonały wybór, madame.
Nie, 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 nie ta. Proszę tą.
Ile kosztuje ten drapak, który nazywasz choinką?
Tylko 35 dolarów.
Co? Chyba że z lampkami i dekoracją. Mogę zapłacić 3 dolary.
O rany! To nie jest nasz tata.
Przynieś mi dużą piłę z garażu, a potem zejdź do piwnicy po stojak.
Ten, który przypłynął do Ameryki razem z Kolumbem?
Ach, to świetny stojak. Wytrzymał tyle, to i wytrzyma jeszcze te jedne święta. Kiedy byłem mały, nie miałem stojaka. Musiałem sam trzymać choinkę.
Tata pracował w pocie czoła kilka godzin.
Jeszcze trochę w prawo. Uwaga, teraz wsadzam. Dobra, gotowe.
Co roku było to samo.
<laughs>
Choinka kiwała się na wszystkie strony.
Tato! Przekrzywiła się!
Postaw za telewizorem, nikt nie zauważy. Za 35 dolców powinno śpiewać i tańczyć.
Mama zawsze stawiała na swoim i w końcu tata brał się do roboty.
Są świąt. Jasne, szczęśliwego nowego roku.
Szło mu doskonale i byliśmy z niego bardzo, bardzo dumni.
Przysięgam, że robię to po raz ostatni w życiu. Mam tego dość. A kurczę, ale zimnisko. Wasza matka nie wyściubiła nosa z ciepłej kuchni. Ciekaw jestem, co ona tam robi.
Mam dla was coś na ząbek, chłopcy. Świeżutkie, prosto z pieca.
Trochę, bo one się nie prostują tak jak ludzie, o widzisz. A teraz prawą przednią łapą musisz się drapać po brzuszku. A tak spróbuj. <laughs> Doskonale. I mów. Małpka kochana, małpka chce banana.
Mówić?
No, tak, tak, tak. A pamiętaj o tym, żeby się drapać. No, no mów.
Małpka kochana, małpka chce banana.
Co to za kretynizmy? Co oni nadają? Louis, odłóż to ciastko i przełącz mi na dwójkę.
Nie!
Och, biedna pani Stillman. Na święta została sama jak palec.
Szczęściara.
Dzieci wyprowadziły się na Florydę. Nie ma za co do nich pojechać, nie ma za co kupić im prezentów. Nie stać jej nawet na choinkę. Opuszczona stara kobieta, której nikt nie zaprosił na świąteczny obiad.
Przestań, ja mam to gdzieś!
Mama dobrze znała tatę i wiedziała, że burzę lepiej przeczekać.
Och, twoja sprawa.
Ale ja postanowiłem wstawić się za mamą.
Słuchaj, tato.
To ty słuchaj! Lepiej się nie wtrącaj!
Tak uważasz? A ja uważam, że nie masz racji. Słyszysz? Bo jesteśmy jedną rodziną!
Chłopcy, wychodzę. Wstawiłam pieczeń do piekarnika. Powinna się piec 3 godziny.
Wystarczy 2,5, bo ja lubię krwistą.
A ja w tym czasie zabieram panią Stillman na świąteczne zakupy do domu towarowego. Będziesz miał dosyć czasu, żeby udekorować lampkami jej dom.
Co teraz?
<laughs>
Odpada, zaraz zaczyna się serial.
W garażu jest wielkie pudło lampek, które dał nam 3 lata temu mąż córki naszej kuzynki Janet. Pamiętasz to?
Zawiesiłem je.
Dlaczego pani Stillman nie ma własnych?
Bo odkąd zabrakło pana Stillmana, źle jej się wiedzie. Pewnie nie stać jej na lampki. To bardzo smutne.
Założę się, że kiedy stary Stillman wyciągnął nogi, ona zgarnęła niezły szmal z ubezpieczenia. Zawsze się tak dzieje.
Andy, mamy pudło lampek, których się nie używa.
Nie ma co z nimi zrobić? Zawieszę je u siebie w pokoju.
Ludi,
Są w garażu obok rozpuszczalnika. Wiem, bo wczoraj rozpuszczałem gumę do żucia z włosów Tomiego.
3 godziny.
Całe pudło rozwiesić w 3 godziny. Cudownie!
Wiedziałem, że lepiej ulotnić się do swojego pokoju.
Ludwiczku, ubierz się ciepło, przecież sam nie dam sobie rady.
Ja muszę się zająć Tomim.
Nie, Laura się nim zajmie.
Sobie, że spojrzałam na niego, on spojrzał na mnie i powiedziałam, że coś nie gra, że się rzeczy więc pytam go, a co z sobą?
Laura! Masz pilnować Tomiego. Uważaj, żeby nie wychodził z domu. My z Ludwiczkiem idziemy włamać się do pani Stillman.
A on zaczyna mówić, że idzie gdzieś do ciotki.
Prawda, syneczku?
Czekał mnie koszmar. 3 godziny z tatą, który marudził bez przerwy i do tego na mrozie.
Więc przede wszystkim trzeba sprawdzić, czy wszystkie żaróweczki świecą, zanim się je rozwiesi na dworze.
To chyba jasne.
Wszystko słyszę.
Wtedy wystarczyło, że jedna żarówka wysiadała i nie palił się cały łańcuch.
O!
Kurczę, działają. Nie ma rady, trzeba je zawiesić.
Tato, chodź tutaj, zobacz. Pani Stillman nie ma nawet w domu choinki.
No to jest bogatsza o 35 dolców. Dobra, rozplącz to.
Trudne jest dzieciństwo, kiedy ma się palce jak krótkie, tłuste kiełbaski, a do tego jeszcze rękawiczki.
Ludi, pośpiesz się, ja odmrażam sobie kuper, a ty się bawisz.
Ja też bym wolał walić młotkiem.
Wszystko słyszę.
Dojeżdżamy na miejsce.
No dobra, podawaj lampki.
Ty tam, nie ruszaj się, rzuć broń!
Głupku, nie świeć mi w oczy!
Złaź grzecznie z drabiny z rękami do góry!
A niby jak mam to zrobić?
Ale będzie ubaw.
Ręce do góry!
No dobrze, już dobrze.
Trafiony, Joe.
Tato, przetrzymałeś to?
Jasne, Ludwiczku, kiedyś latałem na lotni bez lotni. Jestem niewinny.
Ręce do góry.
Zawieszałem moje własne lampki na domu biednej pani Stillman. Jest samotna.
A czy właścicielka wie o tym?
Jak może wiedzieć? To niespodzianka. Ja mieszkam w tamtym domu. Tam.
I chce pan rozwieszać lampki tutaj?
To pomysł mojej żony, panie oficerze. Ja nie chcę zawieszać żadnych lampek.
Mieszkasz w tym ładnym domku? Nie wierzymy ci!
Skuj go!
Hej! Zostawcie mnie! Jestem poważnym, uczciwym obywatelem!
Trzymaj to, partnerze.
Ja walczyłem na wojnie!
Hej, panie policjancie!
Tam jest mój syn!
Halo!
O!
Panie władzo, jestem jego synem, Ludi Anderson.
To mój synek!
Tata mówi prawdę. Te lampki są naprawdę nasze.
Dobra, możesz opuścić ręce, synku.
To znaczy, że możesz opuścić ręce.
Właśnie opuściłem.
Niech pan wraca do roboty, panie Anderson.
Ale jeden warunek. Na tym domu wszystkie lampki mają się dobrze trzymać. Albo tu wrócimy.
Masz szczęście, chłystku, że ścierpły mi palce.
Tata nigdy nie był sentymentalny, ale wtedy go ruszyło.
Chodźże już, na mrozie czuję blizny wojenne. Ej, trzymaj porządnie, a ja to zaczepię i będzie Mówiłem ci, trzymaj! Chcesz, żebym spadł i połamał sobie w krzyżu gnat?
Ja mam najgorszą robotę. Tata wdrapuje się na dach, a ja muszę tu sterczeć, podawać mu te głupie lampki i jeszcze może porazić mnie prąd.
Razem z górki na pazurki
Spadam!
Śnieżek sypie mroźny szczyt. Patrzcie, to włamywacz! Łapać go!
Ty złodzieju!
Łobuzie!
Stać!
Złaź stamtąd!
Złaź stamtąd!
Zostawcie! Uspokój się!
Ludi to twój tata?
Tak.
No to będzie.
Pomóżmy mu!
Z tyłu domu jest drabina, przyniesiemy.
Chodźcie!
Szybko, drętwieją mi ręce!
Trzeba potrenować.
Wszystko słyszę. Oj!
Możesz zejść, tato, my sami udekorujemy dom.
Ale tata uparł się, że zostanie. Dzieciaki lubiły panią Stillman. Jenny pobiegła do siebie do domu po bombki na choinkę i zabawki. Znalazły się świecące Mikołaje i bałwan. Mieliśmy wszystko.
To nie jest dobre miejsce. Trzeba go powiesić trochę niżej i trochę bardziej z tyłu.
Niech cię diabli porwą, mała sekutnico. Już ja bym nie chciał, żebyś była moją teściową ani moją synową. Zapamiętam cię dobrze, panno Mądrelińska.
Można włączyć.
No, raz kozie śmierć. Co jest do diabła? Nie świeci! Ludi, zajrzyj do środka i sprawdź, czy pani Stillman zapłaciła za światło.
W porządku, bo świeci się w kuchni.
Mamy tylko 10 minut do przyjazdu gospodyni. Sprawdzić każdą żaróweczkę. Jazda!
Zaczęliśmy sprawdzać. Wymieniliśmy wszystkie zepsute żarówki. Tata stał i pilnował, czy dobrze to robimy.
Ludi, sprawdź zieloną lampkę. Ominąłeś zieloną!
Wydaje mi się, że tata krzyczał, bo od tego robiło mu się cieplej.
Sprawdź Mikołaja! Czy jest uziemiony?
Uziemiony. Sam jesteś uziemiony.
Wszystko słyszałem.
Słuchajcie, już jadą!
Widzisz mój samochód?
Nikt inny nie ma takiego starego grata.
To auto, to zabytek!
Co robimy? Nie zdążyliśmy sprawdzić wszystkich lampek.
Spoko, Ludi. Mamy całą noc. Ten rupieć nie da rady pokonać zakrętu.
Ech, ty szczylu, ty!
Ej, tato! Wtyczka! Włącz wtyczkę!
No dobrze.
Szybciej, szybciej!
Odsunąć się, wiem, czym to grozi, jestem elektrykiem. Uwaga!
Wow, udało się.
Mój Boże! Nie mogę uwierzyć! Czy to naprawdę mój dom?
Szczęśliwy los i mokry śnieg przyszły tacie z pomocą.
Jakie to piękne!
Pani Stillman była zaskoczona, zachwycona i co tu ukrywać, aż popłakała się ze wzruszenia. A tata był naprawdę szczęśliwy.
Zrzednie staruszce mina, jak dostanie rachunek za prąd.
Panie Anderson, dobra robota!
Jak w bajce! <laughs> Co?
W styczniu będzie pan musiał to wszystko zdjąć.
Ech, te gliny. Zawsze wredne.
Wesołych świąt!
Kto zgadnie, na kogo w styczniu spadła ta robota? No właśnie. Pani Stillman dała nam gorącej czekolady, a potem śpiewaliśmy kolendy. Ale tata poszedł do domu. Chciał spędzić ten wieczór u siebie, z własną rodziną.
Ech, co ci jest? Wstawaj, malutki.
Tata był naprawdę fajnym facetem. Potem dowiedzieliśmy się, że pani Stillman nie kupiła choinki, bo była Żydówką. Pamiętam, że te święta były bardzo udane. Kiedy oglądaliśmy prezenty, tata mówił, co ile kosztuje. I było strasznie wesoło.
Aha, patrzcie, co mam.
Te sanki kosztowały 12 dolców. Mam nadzieję, że zjeżdżając z góry potrącisz jakiegoś jelenia, którego upieczemy i zjemy, bo tylko tak mogę wyjść na swoje na tym interesie.
Radzę, żeby wam się podobały prezenty, bo żeby je kupić, wziąłem pożyczkę pod zastaw tego domu.
A to prezent dla ciebie.
Dla mnie? Pokaż, Ludwiczku, pokaż. Ciekawe, bardzo ciekawe. Moje klucze! Zginęły mi miesiąc temu! <laughs> Brawo! Udało ci się, Ludwiczku. To bardzo dobry kawał, bardzo zabawny. Rozśmieszyłeś swego starego ojca. <laughs> A teraz prawdziwy prezent od ciebie, synu. No co masz dla mnie, dla głowy rodziny Andersonów? Coś dla zwycięzcy, he? Coś dla wielkiego wodza? Chyba nie zapomniałeś o mnie, he? No co? Ludi, synu, kolego.
<laughs> W tym roku mam dla taty prezent. Naprawdę fajny. Stary kabel z naszego garażu. <laughs> Myślę, że wam też by się podobał. Cała rodzina Ludwiczka życzy wam wszystkim wesołych świąt.
Wersja polska Masterfilm, reżyseria Ewa Markowska, dialogi Maria Horodecka, dźwięk Sebastian Kaliński, montaż Mariusz Malicki, kierownictwo produkcji Dorota Suske-Bodych. Udział wzięli January Brunow, Wojciech Paszkowski, Olga Bończyk, Piotr Adamczyk i inni.
Szafa gra.